Czas pobrudzić sobie ręce.
Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Heroes of the Storm. Gramy wyżerem, ale brzmi to absurdalnie nieco, w sensie to stwierdzenie, że zapraszam na kolejny odcinek z Heroes of the Storm, bo wypowiadam, wypowiadam to zdanie w momencie, kiedy ta przezacna produkcja, trzeba przyznać, jedna z najbardziej oryginalnych gier typu MOBA dostępnych na rynku, przestaje być wspierana przez Blizzarda.
Pozwól, że przyłączę się do ciebie.
No jak to jakoś tak, wiecie, no krótko skomentować? Nie wiem, no, no Blizzard sięgnął dna już jakiś czas temu, więc nic zaskakującego, że mamy taki, a nie inny obrót wypadków, tak, taki, a nie inny przebieg wypadków w zasadzie. No i w zasadzie lepiej być nie może. Co mnie to osobiście jakoś mocno nie rusza, bo to w zasadzie z jednej strony nie jest wielkie zaskoczenie, bo generalnie no już z tej jakby strefy, fazy turniejowej, strefy turniejowej, no H O T S został wycofany jakiś czas temu, więc no prędzej czy później było do przewidzenia, że to się tak skończy. No nikt chyba jednak nie przypuszczał, że tak szybko. Tak mi się wydaje. Możliwe, że nikt nie przypuszczał, możliwe, że ktoś przypuszczał. W każdym razie niepokojące, znaczy niepokojące, troszeczkę smutne w pewnym sensie jest to, że no parę osób, co najmniej parę osób pisało gdzieś na Discordach, na YouTubach i ogólnie w internetach, jakby łudziło się, że po przejęciu Blizzarda przez Microsoft, co jeszcze ostatecznie nie nastąpiło, ale no wkrótce nastąpi, już zostało to ponoć do, sprzedaż Blizzarda została ponoć, ponoć dogadana, no tylko tam jeszcze kwestie jakby formalne i tak dalej, ktoś tam sprawdza, czy, czy to jest legalne w Stanach Zjednoczonych, bla bla bla, mniejsza o to. W każdym razie jeszcze to oficjalnie faktem się nie stało, mimo że w teorii już wiemy, że nastąpi. Bo sprzedaż tak jakby nastąpiła. Więc no, parę osób się łudziło, że Heroes of the Storm, no i to naprawdę jestem strasznie rozczarowany właśnie czytając tego typu opinie, ale no sporo osób pisało tak z takim trochę jakby podnieceniem, może nie podnieceniem, ale taką szczerą nadzieją, że Heroes of the Storm może faktycznie powróci, kiedy ostatecznie Blizzard zostanie przejęty przez Microsofta. No ja oczywiście odpowiadałem, że nie ma absolutnie na to szans, no ale w takiej rozmowie ciężko jest wytoczyć jakiekolwiek argumenty, mimo że no to było absolutnie oczywiste, że Heroes of the Storm nie ma szans już w tym, znaczy szanse ma oczywiście, ale nie ma po prostu chęci i woli działania ani w Blizzardzie, ani w Microsoftie, żeby tego nieszczęsnego Hotsa jakoś tam podnieść z ruin i żeby znowu stał się konkurencyjny na rynku gier typu MOBA.
Więc no nie było na to szans. A mimo to naprawdę sporo osób się łudziło i to jest dla mnie przerażające. Ja nie wiem, co się musi jeszcze wydarzyć na rynku gier, żeby, żeby ci cholerni gracze poszli trochę po rozum do głowy i przestali się tak głupio łudzić. No nie wiem naprawdę, nie wiem, bo ta naiwność graczy jest, jest przerażająca i to bardzo w dużej mierze to ona właśnie odpowiada za kondycję i stan rynku gier, jaki mamy obecnie. Ta, ta cholerna naiwność i naprawdę branie wszystkiego dosłownie, dosłownie w preorderze, dosłownie wszystkiego, bo jeszcze w Polsce, ja, jak cię mogę, ale na zachodzie łykają preordery po prostu jak leci, mimo że no, produkcje, produkcje, które teoretycznie wiadomo, że nie odniosą jakiegoś spektakularnego sukcesu, wręcz w zasadzie można przypuszczać, że odniosą porażkę, no są kupowane z miejsca przez hordy ludzi, no i to jest przerażające. Tak, to jest przerażające, to jest no, moim skromnym zdaniem naprawdę przerażające. O, bo to, no, mniejsza o to, mniejsza o to. Rozgadałem się na ten temat, ale no trochę brak mi słów naprawdę, bo Bo naprawdę, no gracze to są młodzi ludzie bardzo często. Środowisko graczy to są młodzi ludzie, no okej, niedoświadczeni życiowo, no ale tacy w zasadzie powinno, wydaje się, że wiecie, no tacy dosyć no bystrzy. Jakieś krętactwa no powinni chyba wyłapywać, a tymczasem naprawdę na rynku gier odchodzą takie akcje, że naprawdę numery typu, typu właśnie ta kradzież, okradanie starszych ludzi na policjanta czy, czy na wnuczka, no to jest pikuś, to jest mały pikuś w porównaniu z tym, co się dzieje naprawdę na rynku gier. Niejednokrotnie. Jeden H P mu zostało.
Świątynna magia będzie drzemać,
Tak, bo widzicie oczywiście powtóreczkę w tle. Mm.
dopóki nie zdecyduje.
Ale no chciałem trochę pogadać, więc no to będzie taki trochę przegadany odcinek. I tak, no powtórzę się po raz, nie wiem, pięćdziesiąty ósmy, to jest, to jest przerażające i no nie widać za bardzo, naprawdę jest coraz gorzej, ci, ci twórcy gier coraz bardziej jakby tych graczy rżną. I zero, zero jakiejś refleksji, naprawdę pośród, pośród grających naprawdę wydaje mi się, że zero refleksji, brane są preordery, mimo że coraz częściej, i to jest w sumie pozytywne, pozytywne zaskoczenie, że coraz częściej pojawiają się komentarze gdzieś pod filmami i tak dalej, że nie kupujemy preorderów i tak dalej. I to jest bardzo pozytywne, takie zjawisko jest bardzo pozytywne, no ale w dłuższej perspektywie czasu, czy to ma szansę powodzenia? No firma nakręci hype, a dzisiaj no strasznie jakby ludzie są mało odporni na reklamę, na hype i tak dalej. I jak się na coś nahypują, no to w zasadzie nie ma odwrotu i to się po prostu sprzeda, nawet jeżeli to będzie syf. Więc no tak samo Rings of Power y, Amazona też się sprzeda, mimo że to będzie straszliwy syf i oni na tym przypuszczam, że zarobią naprawdę. Mam nadzieję, że nie, ale no obawiam się, że jednak tak.
Bo znowu będą chcieli wszyscy zobaczyć, jak w zoo, czarnego elfa, no i właśnie sobie wszyscy będą no, odpalać serial, mimo że nie będzie on kompletnie wart oglądania. Mniejsza o to, zbaczamy trochę z tematu. Druga rzecz przerażająca troszeczkę, to to, że w komunikacie, z tego co mi wiadomo, ja się aż tak mocno nie wczytywałem, bo naprawdę szkoda mi czasu na te brednie, które Blizzard, którymi nas Blizzard raczy, ale do mnie dotarło, że w tym komunikacie odnośnie zakończenia wspierania hotsa pojawiła się informacja, że kondycja hotsa przypomina bardzo kondycję, mm, kondycję e, StarCrafta dwa. I to jest podwójnie przerażające, bo ile ja w hotsa rzeczywiście nie grałem jakoś strasznie dużo nigdy, ale od czasu do czasu lubiłem sobie odpalić, co teoretycznie będzie nadal realne, bo serwery mają podobno nadal funkcjonować, choć oczywiście nie wiemy jak długo, bo sam Blizzard może po prostu <laughs> nie dożyje końca hotsa. Mm. W każdym razie serwery mają funkcjonować, no ale podobny los jak los hotsa może spotkać także StarCrafta dwa. Wydaje mi się, że to na razie jeszcze nie jest możliwe ze względu na fakt, że multiplayer, wiecie, pro, scena pro w StarCrafcie dwa nadal przynosi całkiem spore dochody. No wiecie, no, są turnieje nadal orga- organizowane, są sponsorzy, a to automatycznie oznacza, że Blizzard powinien być jednak zainteresowany utrzymaniem tej sceny pro, no i w siłą rzeczy utrzymaniem wsparcia dla StarCrafta dwa. Jak to się jednak zakończy? No takie stwierdzenie właśnie, że kondycja hotsa jest podobna do kondycji StarCrafta dwa, o ile ono oczywiście faktycznie padło, jest już niepokojące. No ale mimo wszystko wydaje mi się, że upadek StarCrafta dwa nie nadejdzie aż tak szybko, jak okazuje się upadek hotsa. W każdym razie obok StarCrafta dwa jest jeszcze nie do końca rozstrzygnięta kwestia Warcrafta Reforged'a. I co tu się wydarzy w najbliższej przyszłości, nie wiemy. Co wiemy, to to, że ogólnie została zwolniona znowu jeden H P. Została zwolniona ekipa odpowiedzialna za właśnie za Warcrafta trzy Reforged i ogólnie, ogólnie ona została ogólnie rozpuszczona w całości. A tymczasem nie tak dawno, jakiś tydzień temu, wyszedł komunikat, komunikat, wyszły na test serwery, wyszła kolejna aktualizacja całkiem spora do Warcrafta trzy Reforged. Co tam wprowadzają? Wprowadzają tam przede wszystkim system rankingowy, no, czyli rzecz, która była w starym Warcrafcie trzy, a której nie ma w Warcrafcie trzy Reforged póki co. Więc tak to wygląda. Nowy patch jeden trzydzieści trzy ma to naprawić i ma wejść system rankingowy, czyli coś, na co wielu ludzi długo czekało, znowu jeden H P, nie mówcie mi. Jasna cholera.
Tak, więc, więc no tak, tak to wygląda. Teoretycznie więc mamy sytuację, gdzie no Blizzard, można odnieść takie wrażenie, że Blizzard poszedł po rozum do głowy i stwierdzili, że okej, mm, naprawimy tego Warcrafta, którego do dziś nie naprawiliśmy, po, ponad rok już minął, dwa lata może od Reforge'a i nadal ta gra jest gorsza niż produkt, który został wydany jakieś dwadzieścia lat temu, bo ma mniej po prostu treści. Więc no, jakby ktoś nie wiedział, to stąd jest właśnie hejt na, na Blizzarda, bo, bo też się pojawiają, nadal się pojawiają naprawdę komentarze w internecie, które stwierdzają, że ten Reforged to, to wcale nie był taki zły, co wy chcecie. No i to wracamy tutaj, tak, tak, bo właśnie czytałem odnośnie tego patcha jeden trzydzieści trzy i to się, nie, o, o, odnośnie upadku chyba Hotsa, tam był właśnie komentarz od, też odnośnie Reforge'a i właśnie ktoś się tam wypowiedział na jednym z portali, że no w zasadzie Reforged to nie był wcale taki zły. Więc no tak, to a propos tej naiwności graczy, że to nadal występuje i to jest przerażające, no tak, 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 wiadomo, już, już mówiłem. E, mamy jakiegoś laga, okej, dobra, wszystko wraca do normy, mam nadzieję. Tak. Mm. Czyli Warcraft trzy Reforged teoretycznie ponownie doczeka się wsparcia Blizzarda. Na czym polega problem? Ja od samego początku, znaczy niedługo po tym jak Reforged wyszedł, właśnie taką wypowiedziałem teorię spiskową, że tak naprawdę Blizzard chce zaorać Warcrafta, całkowicie zniszczyć scenę multi w ogóle Warcrafta jako takiego, żeby wiecie, żeby, żeby to co już zrobili, żeby rozpuścić y, ekipę, która jest odpowiedzialna za Reforge'a, żeby ona w ogóle nie miała, wiecie, żeby w ogóle nie płacić tym ludziom, którzy są za Reforge'a odpowiedzialni i żeby zamknąć ostatecznie Warcraftowe serwery, żeby, żeby też nie, nie musieć cały czas tego opłacać. No i moim zdaniem taki był cel generalnie Reforge'a. Czasem zacząłem w to troszeczkę wątpić, ale znowu nabieram jakby wiary w tą teorię spiskową, ze względu właśnie na ten patch jeden trzydzieści trzy, który teoretycznie ma dodać nową zawartość. Na czym polega problem, już mówię, przede wszystkim na tym, że ta zawartość wcale nie jest nowa, ona już była wcześniej w Reforge'u tak jakby zrobiona, nie została jednak ostatecznie w ogóle zaimplementowana do gry. Dobrze mówię, zaimplementowana? Chyba tak. Więc mamy sytuację dosyć ciekawą. O, tu ciekawy pojedynek, bo healer przeciwko D P S-owi po obu stronach, dwóch na dwóch. Czy Morales padnie? O, to jest pytanie? Chyba nie. A może? A może? A może? A może? Jednak. Padła. Wygraliśmy to. Ładnie. E, także tak.
Teoretycznie dostajemy treści, które powinniśmy dostać. Problem polega na tym, że, yy, że one już były, zostały dodane przez nie wiadomo kogo, yy, to stara ekipa je stworzyła tak jakby, zostały nie wiadomo, nie dodane przez nie wiadomo kogo i oczywiście z nową yy, porcją bugów. No, takich bugów typu powtarzający się w kółko dźwięk budynków, które klikamy. Wcześniej tak jakby te powtórzenia, no to detal, w sumie nie powinien się na tym skupiać, ale okej, no wymienię przykład, żeby nie było. Wcześniej, jeżeli się klikało powiedzmy trzy razy na jeden budynek, no to tylko raz jego dźwięk kliknięcia się odpalał, żeby oczywiście nie było takiego wkurzającego zapętlenia. Tymczasem teraz zostało to zbugowane raz, wraz z tym patchem jeden trzydzieści trzy i ten dźwięk, ten dźwięk się powtarza, czyli jeżeli spamujemy sobie przyciskami, skrótami klawiszowymi, no to mamy taką sytuację, że mm, mamy taką sytuację, że no po prostu spami nam się cały czas ten dźwięk, ten dźwięk klikania, co jest wkurzające. No jeden z bugów, jeden z wielu bugów. Jest, są tam też inne od, związane chociażby z oddalaniem kamery i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak, nowy patch, nowa porcja bugów to jest jedna rzecz. Ale to wynika z faktu, że ekipa po prostu, która aktualnie wrzuciła ten, ten update, nie wiadomo kto to dokładnie zrobił, no ona nie jest w ogóle odpowiedzialna za Warcrafta, nie była wcześniej, ona najprawdopodobniej w ogóle nie wie, co robi. Dlaczego zatem ten update został dodany? I oto jakby kończymy teorię spiskową, wybaczcie, ja się lubię tak rozgadać, ale mm, Warcraft trzy Reforged został, został to, Reforged był w zasadzie zniszczeniem Warcrafta trzy jako takiego. Wiele elementów zostało usuniętych, jak właśnie system rankingowy, jak te lo, nie losowe mapy, tylko customowe mapy. One zostały może nie tyle usunięte, co mm, popsute, popsute. Te elementy zostały popsute, chociaż system rankingowy został w ogóle usunięty, więc tak, w zasadzie to się zgadza. Mm, oczywiście gracze y, sami to naprawili. Sami to naprawili. Customowe mapy dzięki właśnie Hive Workshop na stronie takiej, która od lat funkcjonuje właśnie do customowych map, modeli i tak dalej. No i oczywiście Warcraft trzy Champions, czyli taki strona, portal, nie wiem, ekipa, która jest odpowiedzialna za rozgrywki multi. Oni stworzyli własny system rankingowy, własną taką nakładkę do, do gry, która pozwala właśnie pola, pozwala właśnie grać normalne rankedy, że tak powiem. Oni to nałożyli na istniejącą grę. I rzecz w tym, że wraz z patchem jeden trzydzieści trzy dochodzi do sytuacji, kiedy mamy oficjalne wprowadzenie oficjalnych rankedów przez Blizzarda, czyli mamy tak jakby dwa rodzaje rankedów, te od Warcraft trzy Champions, które są w zasadzie prawdopodobnie lepsze, i te oficjalne od Blizzarda. Czyli istnieje prawdopodobieństwo, że ekipa grających się generalnie podzieli i część będzie grała to, część będzie grała to. Druga sprawa to fakt, że wprowadzenie tej nakładki może doprowadzić do całkowitego jakby no, zniszczenia tego, co zostało zrobione teraz, czyli Warcraft trzy Reforged bardzo możliwe, że nie będzie w ogóle działał na tej nowej, na tej nowej wersji gry i będzie to trzeba poprawić. Tak samo wygląda sytuacja ze wszystkimi customowymi mapami. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że one po prostu nie będą działały. Czyli no moim skromnym zdaniem jest tutaj, mamy tutaj do czynienia z niczym innym, jak po prostu próbą znowu zniechęcenia graczy do naprawiania tego, co zostało przez Blizzarda ostatecznie zniszczone. Czy ta teoria spiskowa jest prawdziwa, czy nie? Tego oczywiście nie wiemy i tego oczywiście nigdy się nie dowiemy, najprawdopodobniej w zasadzie. Może się dowiemy, ale raczej nie. Ale wygląda to paskudnie i moim zdaniem jednak mimo wszystko na tym to polega. Tutaj nie chodzi o to, że Blizzard, okej, no oni się tam, wiecie, uderzyli w piersi, stwierdzili, że no dobra, naprawimy w końcu tego Reforge'a, bo ludzie zapłacili za coś, czego nie dostali. Mm, opcjonalnie, no zabraliśmy to, co kiedyś było, a co no, wraz z premierą Reforge'a zabraliśmy to, co kiedyś było. Mm, więc tak, no jest taka opcja jedna, że oni po prostu się uderzyli w piersi, <laughs> ale no, kto w to wierzy, ten jest głupcem totalnym. Mm, lekko mówiąc oczywiście. No i wersja druga jest taka, że jednak mimo wszystko tutaj jest coś grubymi nićmi szyte i że chodzi o to, aby tego Reforge'a ostatecznie doszczętnie, w zasadzie Warcrafta trzy doszczętnie zaorać, żeby stwierdzić, że okej, projekt jednak nie wypalił, my tu próbowaliśmy patche jakieś dawać, ale to ostatecznie nic z tego nie wyszło. No i co? No i... Yy, No i ostatecznie zamykamy serwery, wyłączamy wszystko i w ogóle już nie będziecie w stanie grać na multi poza lanem. Przypuszczam, że o to w tym chodzi. Przypuszczam, że o to w tym chodzi. Pytanie, dlaczego Blizzard niszczy wszystko, co, wszystko to, co przez tyle lat stworzył, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, o co w tym chodzi, szczerze mówiąc, bo naprawdę to, co się stało Blizzardem, z Blizzardem na przestrzeni ostatnich kilku lat, nawet kilku miesięcy, bo to jest w ogóle zapaść totalna, no to jest totalnie dla mnie niezrozumiałe. Prawdopodobnie, no, korpo zwyczajnie jakby nie nadążyło za tym, nad czym powinno nadążyć, czyli za tworzeniem gier, nie wiem, plączę się troszeczkę. Ale no, ten system korporacyjny po prostu w przypadku tworzeniu, tworzenia gier nie działa. Bardzo podobną sytuację mamy w przypadku Ubisoftu, w przypadku w, przy, w, w kontekście bitewniaków Games Workshop i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te duże korporacje no coraz bardziej dymają graczy, no a gracze oczywiście chętnie, chętnie się schylają po mydło i no dobra, nie kończmy tej historii, bo w zasadzie nie trzeba i lepiej tego nie robić. Tyle z mojej strony, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Tym niezbyt optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym. W hotsa będę jeszcze grał na złość Blizzardowi. No i grajcie wy też w hotsa. Zapełnijmy te serwery na jakiś czas. Przynajmniej na jakiś czas, żeby, wiecie, za tydzień nie wyszedł kolejny komunikat, że a, jednak serwery też zamykamy, bo czemu nie. Do zobaczenia. Czołem!